Siema, jestem PitersaN, dzisiaj sobie zagramy dsj4, w dsj4 Puchar Świata Widzów. Jeżeli taki wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, będzie bieżąco. No i co, przechodzimy do Pucharu Świata Widzów. Tak się prezentuje czołowa dwunastka. No i <clears throat> trzeci konkurs Puchar Świata Widzów Kuusamo. Zaczyna bambuko, wiatr, prawie nie ma wiatru. Krzywe wybicie. Dobry skok, 131 metrów. Dawid X. Tutaj wybić trochę pasywnie. I to jest dobry skok. 136,5 metra pierwszy obejmuje prowadzenie. Krwawy. Będzie dobry skok. Na drugie miejsce. 135 metrów drugie miejsce. 139 metrów potrzebuje Macios. Dobry wybicie trochę pasywnie, nie to będzie przeciętny, chociaż dobry skok. Z pierwszej fazy lotu wydawało się, że to będzie słaby skok, no ale wyciągnął, ile się dało. Karola. Za bardzo położył się na narty i to będzie krótki skok. Dobrze, zresztą tylko kwalifikacja, taka seria próbna, piąte miejsce. Filipox. Spóźnione wybicie, ale wywalczył 134,5 metra ze spóźnionego wybicia. Filek. Dobre wybicie, położył się na nartach, to będzie dobry skok. 136,5, 133,5. Wow. PitersaN. Ładnie to wygląda. I dobry skok. Pod czerwoną linię. Pierwszy 136 metrów przez Dawidixa. Maciuś. Pasywnie po wyjściu z progu, cały czas pasywnie, ale zaskakujący dobry skok po tak fatalnym wybiciu. Ratso. Spóźnione wybicie, no i to będzie krótki skok. Do 120 metra doleciał chyba. Tak jest, 120 metra, dziewiąte miejsce, Łukasz. Wicelider Pucharu Świata Widzów. Będzie dobry skok. Będzie bardzo dobry skok. Pod rozmiar skoczni. 147 metrów, pierwszy skok powyżej 140 metrów. Bartek Pro.
Też będzie dobry skok. Też będzie daleki skok. Czwarty, 136 metra. Pierwsza seria konkursowa. Bambuko zaczyna. Pasywnie. Będzie dobry skok. 131, 132, 134 potrzebuje Dawid X. Też będzie dobry skok, ale chyba krócej. Chociaż nie, dalej. 134 metry obejmuje prowadzenie. Krwawy. Bardzo dobre wybicie. Chociaż za pasywnie leci. Do 140 nie doleciało, 138 metra obejmuje prowadzenie. Macios. Zobaczymy, jak on sobie poradzi. Lubię na tej skoczni skakać, fajna skocznia taka. Macios to jest dobry skok, 140 metrów będzie? Tak, 147 metrów. Karola. Jeszcze tu się fajnie skacze, jak jest wjazd pod narty. Karola będzie lepiej niż w kwalifikacjach. I to o wiele. Czwarte miejsce 133,5 metra. Filipox. Też dobre wybicie. Leci, położył się na nartach. Do 140 doleciał. 140,5. Pół metra przekroczył 140 metr. I jest drugi. Filek. Pasywnie, słabo to wygląda. No ale doleciał do 132,5 metra. 133. Piąte miejsce. PitersaN. Spóźnione chyba trochę odbicie, ale to będzie dobry skok. 136, 138,5, czwarte miejsce. Maciuś. Czwarty w klasyfikacji generalnej. Trzeci, przepraszam. Dobry skok. Po 140 metrów. 147 metrów. Drugi. Razzo. Przeciętny skok jak na Razzo. 132 metra, dziesiąte, ostatnie miejsce. Łukasz. Pasywnie po wyjściu z progu. Dobry skok, 134 metry, szóste miejsce. Ex aequo z kimś tam nie zobaczyłem. Barto Pro został tylko.
Będzie bardzo dobry skok. No spodziewałem się lepszego skoku, ale 130 metrów to nie jest słaby skok. Szóste miejsce. Maciej pierwszy, Maciej drugi, Filipox trzeci. Teraz zaczyna drugą serię. Dobre wybicie, położy się na nartach. No i to chyba będzie krótszy skok niż w pierwszej serii, tak, o pół metra. 134 metra potrzebuje Bambuko. Ale to jest dobre wybicie. I to będzie daleki skok. 130, 140 równe. 141,5 metra potrzebuje Karola, żeby przejść Bambuko. Też dobre wybicie, ale słabsze niż Bambuka. Ale to będzie dobry skok. Nie wyprzedzi chyba Bambuko. Tak, 140 metrów drugie miejsce. 141 metrów potrzebuje Filek. Czy mu się to uda? Zobaczymy. Niestety zawalił całkiem skok. 140 na czwarte miejsce niestety. Dawid X. Krzywe wybicie. Będzie dobry skok. A słabe na chyba dostanie. No, nawet dobre trzecie miejsce. Łukasz. Ex aequo z Dawid Xem był. Też będzie dobry skok. I chyba wyprzedzi Bambuko. Tak jest, 140. Bart Pro, lider klasyfikacji generalnej. Pasywnie. I nie wyprzedzi, będzie trzeci, drugi, czwarty nawet. Za Karolą PitersaN. Pasywnie to będzie fatalny skok. Niestety. 130 na szóste miejsce. Krwawy. To będzie walka o podium już. I to jest dobry skok. Wyprzedzi chyba. Tak jest. Wyprzedza Łukasza. Filipox. No i walka o podium już się teraz zaczęła. Czy będzie Filipox na podium? I zobaczymy, czy będzie Filipox. Tak, jest na pewno na podium już Filipox. Maciej.
Będzie daleki skok. Poza rozmiar skoczni będzie. Piękny skok, 142 metry, pierwsze miejsce. 141,5 metra potrzebuje Macios. Bardzo daleko musi skoczyć, by wygrać konkurs. Czy jest w stanie? Niestety nie, ale czy będzie na podium w ogóle? Trzeci, tak jest na podium. Maciuś pierwszy, Filipox drugi, Maciuś trzeci. Za podium krwawy niestety, zabrakło mu troszkę. Tak się prezentuje czoła dwunastka. Maciuś pierwszy, Łukasz drugi, Barto Pro trzeci. Przechodzimy do czwartego konkursu, drugiego w Kuusamo. Nocny konkurs, wiatr w plecy, pół metra na sekundę, Dawidek zaczyna. Kwalifikacje to takie pozycja próbna. Nie będzie z czego teraz lecieć, no ale cóż, w każdych warunkach trzeba skakać. Bambuko. Będzie dobry skok. Wyprzedzi Dawidixa. 133,5 metra. Karola. Niezbyt udany początek sezonu. Sypnie po wyjściu z progu. No i to jest słaby skok jak na Karola. 129 metra wyprzedza Dawidixa tylko. Na razie. Wilk. Krzywe wybicie. Ale to będzie za 120, 130 metrów. 131, 130 metrów po prostu. Krwawy. Krwawy. Czwarty w tamtym konkursie, teraz będzie pierwszy w kwalifikacjach na razie. PitersaN. Ojojoj, co się stało z PitersaNem? 128 metrów, ostatnie miejsce. Radca. Dobre wybicie. Później na nartach. I to jest dobry skok. 138 metrów, pierwsze miejsce. Macios. Trzeci w poprzednim konkursie. Jest w formie Macios, jest w formie. Pokazuje to tym skokiem 134,5 metra. Box. Bardzo dobre wybicie. Położy się na nartach. Myślałem, że będzie dalej skok po wyjściu z progu, no ale 132 metry tylko. Barto Pro stracił koszulkę lidera na rzecz Maciusia.
128 metra, ostatnie miejsce, ale to są tylko kwalifikacje, seria próbna, powtarzam. Łukasz. Spóźnił trochę odbicie. To będzie dobry skok. Po 135 metr. 136. I lider Pucharu Świata po ostatnim konkursie. Tutaj w Kuusamo. Pasywnie. Ale pokazuje, że się dobrze czuje na tej skoczni. 135 metrów, piąte miejsce. Rac wygrywa kwalifikacje. Pierwsza seria konkursowa drugiego konkursu w Kuusamo. Dawid X zaczyna. Dobre wybicie. To będzie dobry skok, będzie daleki skok. 139,5, 139. 141 metrów potrzebuje Bambuko, żeby przejść Dawid Xa. Trochę krzywe wybicie. No nie, nie, nie. To nie będzie tak daleki skok jak Dawid Xa. 132,5 metra. Karola teraz. Dobre wybicie. To będzie dobry skok. 135, 137 metrów. Druga. Filek. Filek będzie też dobry skok. Czy wyprzedzi Karolę? Nie, nie wyprzedza, jest trzeci. Krwawy. Dosyć pechowo w tamtym konkursie, bo czwarty był. A teraz chce walczyć i będzie walczył czwarty na razie. PitersaN. No i to nie będzie dobry skok. Ajajaj. Słabsza forma PiterSana, 127 metrów. Razzo. Pasywnie. Do 130 metra doleciał, 132,5 metra, piąte miejsce. Macios. Przeciętny skok. 129 metrów, siódme miejsce. Filipox. Będzie dobry skok. Jednak nie. Bardzo pochylił się na narty w ostatniej fazie lotu, dziewiąte miejsce ostatnie. Barto Pro. Pasywne wybicie. Bardzo kładę się na narty w ostatniej fazie lotu, ósme miejsce. Łukasz.
Pasywnie położy się na nartach w drugiej fazie lotu i to jest 136, 136 metrów, 133,5, bo pomyliłem się w linii. Maciuś. Maciuś. Dobry skok. Teraz będzie 136, 138. Drugie miejsce, Dawid X prowadzi. Filipox. Fatalny pierwszy skok, zobaczymy, jak będzie w drugim. W drugim będzie znacznie lepiej. Będzie dużo, dużo lepiej. 138,5 metra. 136,5 potrzebuje PitersaN. Też będzie znacznie lepszy skok niż w pierwszej serii. I wyprzedzi Filipoxa. Tak jest. Barto Pro. Też będzie dobry skok, też będzie daleki skok. Ledwo co ustał. Noty takie średnie. 138 metrów wyprzedza Pitersana. Macios teraz. Macios. I czy nie wyprzedzi chyba Bartka? Tak jest, nie wyprzedza. 136 metrów głęboko potrzebuje. Krzywe wybicie będzie słaby skok. Z 120 metra doleciał 125. 126,5. Ratso. Dobre wybicie, położy się na nartę od razu. Ale to zabraknie, żeby wyprzedzić Bartka. Bartek się pnie w klasyfikacji. Łukasz. Będzie dobry skok, będzie daleki skok. Czy wyprzedzi Bartka? Czy wyprzedzi Bartka właśnie? Tak, wyprzedza Bartka. Krwawy. Piąty po pierwszej serii. Pasywnie po wyjście z progu. A to będzie dobry skok, wyprzedza Łukasza. 133,5 metra. Filek. Czwarty po pierwszej serii, 135 metra w pierwszej serii. No i to będzie dobry skok. Nie wyprzedzi, a jednak wyprzedził Krwawego. Miał przewagę po pierwszej serii. Karola. Czy będzie na podium? Jeżeli nic się nie zepsuje, to powinno być. Tak jest, Karola już na pewno jest na podium. Maciuś, lider klasyfikacji generalnej. Spóźnił trochę odbicie, położy się na nartach. Też będzie na podium raczej. Tak jest, nie wyprzedza Karola. Został tylko Dawid X. Czy wygra Dawid X konkurs?
Tutaj widzicie, położył się na tak. I czy wygra konkurs Dawid X? Tak, wygrywa konkurs Dawid X. Wyprzedza Karolę. Karola druga, Maciuś drugi, trzeci, Filip czwarty. No i tu już widzicie. Bartek się poprawił. Na siódme miejsce skoczył. Tak się prezentuje czołowa dwunastka. Maciuś nadal na pierwszym miejscu, Łukasz drugi, Bartek nadal na trzecim, 200 punktów równe. Karola goni. No i PitersaN 11, Racy 10, Krwawy 9. No i co, jeżeli taki film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie dzwoneczkiem się bieżąco. No i co, widzimy się w kolejnych filmach, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. I wpadajcie na mojego Instagrama, link w opisie będzie.